Krótki, około dwuminutowy spot składa się z wypowiedzi do kamery oraz dynamicznych sekwencji ujęć ukazujących produkty, ludzi i miejsca, które promują ideę małopolskiej ekonomii społecznej, o czym dowiadujemy się z napisu w logo, które pojawia się w początkowym ujęciu, a następnie znajdować się będzie w lewym górnym rogu kadru. Intro. W pierwszym ujęciu mężczyzna w średnim wieku, ubrany w odzież roboczą, wykonuje zadania w hali fabrycznej przy dużej maszynie zakładowej. Pojawiają się również zbliżenia na produkowane w fabryce mopy podłogowe. W dalszej części sekwencji widzimy pracowników budowlanych w kamizelkach odblaskowych wykonujących na zewnątrz pracę przy budowie chodnika. Kolejne ujęcie przedstawia uśmiechniętą kobietę na wózku inwalidzkim i aparatem fotograficznym przewieszonym przez szyję, która opuszcza duży autokar wycieczkowy, korzystając ze specjalnej rampy wbudowanej w dodatkowe drzwi znajdujące się na boku pojazdu. Pomagają jej w tym operator rampy oraz kobieta w średnim wieku, która stoi za wózkiem, asekurując naszą bohaterkę. Ujęciem zamykającym jest zbliżenie centralne na twarz kobiety, która przykładając do twarzy aparat do fotografii natychmiastowej, przymierza się do zrobienia widzowi zdjęcia.
Każdego dnia dziesiątki firm społecznych zmienia świat wielu ludzi w Małopolsce.
Ujęcie z lotu ptaka w słoneczne popołudnie, przedstawiające food trucka z szyldem frytki belgijskie.
Wśród nich Społeczna 21.
Dynamiczna sekwencja ujęć. Młody mężczyzna z zespołem Downa w firmowym podkoszulku wydaje przez okienko frytki w kartonowym opakowaniu, które zostały nałożone przez drugiego pracownika znajdującego się poza kadrem. W kolejnych ujęciach dwie młode kobiety, skąpane w popołudniowym słońcu i otoczone zielenią, rozmawiają ze znajomą i spożywają frytki. Przy stole, na którym znajdują się również sosy do frytek i napoje gazowane.
Przedsiębiorstwo społeczne z Krakowa prowadzące food truck z frytkami belgijskimi.
Kobieta w średnim wieku stojąca na tle food trucka wypowiada się do kamery. Jest nią Agata Krzyżek-Gola, członek zarządu Społeczna 21, o czym dowiadujemy się z podpisu znajdującego się w dolnym rogu kadru.
Społeczna 21 to przedsiębiorstwo społeczne, które zajmuje się aktywizacją zawodową osób z zespołem Downa. Sprzedajemy przepyszną kawę w społecznej kawce na Kozłówce w Krakowie oraz najlepsze frytki w całym mieście, które sprzedają właśnie osoby z zespołem Downa w food trucku, który widzicie za mną.
Sekwencja montażowa przedstawiająca w detalach proces przygotowania frytek i ich drogę do klienta, smażenia, odcedzania i solenia. Czynności te wykonuje z zaangażowaniem młoda dziewczyna z zespołem Downa, ubrana w firmowy podkoszulek. Frytki trafiają do drugiego pracownika, młodego mężczyzny z zespołem Downa, który pojawił się we wcześniejszych ujęciach. Obsługuje on płatność przy pomocy karty i wydaje przez okienko frytki w kartonowym pudełku. Sekwencję kończy duże zbliżenie kamery na soczyste frytki, po które sięga ręka.
Największą wartością Społecznej 21 są wyjątkowi ludzie, którzy tworzą to znane już na kulinarnej mapie Małopolski miejsce.
Młoda kobieta siedząca przy stoliku, która pojawiła się we wcześniejszych ujęciach, wypowiada się do kamery. Jest nią Karolina Adamczyk, menadżerka food trucka, o czym dowiadujemy się z podpisu znajdującego się w dolnym rogu kadru.
Największą wartością tego miejsca są przede wszystkim ludzie, niezastąpiona ekipa. Czujemy się tutaj jak w jednej wielkiej rodzinie. No i to jest naprawdę wyjątkowa wartość, której nie jesteśmy w stanie doświadczyć w żadnym innym miejscu.
Ujęcie z lotu ptaka pokazujące malownicze położenie food trucka, drzewa i zieleń, zza których wyłania się tafla Zalewu Nowohuckiego. Sekwencja pokazująca typowe zadania pracowników food trucka. Dziewczyna z zespołem Downa, która pojawiała się we wcześniejszych ujęciach, sprawnie nabija na kasę kolejny rachunek, nakłada frytki do koszyka, smaży je, a następnie przekłada je na sito do solenia, które przejmuje drugi pracownik. W następnych ujęciach wydaje z promiennym uśmiechem frytki przez okno food trucka. Następnie wypowiada się do kamery, stojąc na tle Zalewu Nowohuckiego. Jest nią Natalia Opoka, pracownica food trucka, o czym dowiadujemy się z podpisu znajdującego się w dolnym rogu kadru.
Osoby z zespołem Downa, które z zaangażowaniem i wielką pasją pracują w food trucku, podchodzą do swoich zadań niezwykle profesjonalnie.
Musimy frytki usmażyć, posolić, podrzucić, podać odpowiednim sosem, o odpowiednim pudełku czy w rożku. I potem wołamy klienta i to klient dostaje różne frytki od nas.
Kontynuacja ujęć z życia działalności food trucka. Wśród pracowników przygotowujących frytki pojawia się nowa postać. Młody mężczyzna w firmowej koszulce, który pomaga naszym bohaterom.
Pod życzliwym okiem opiekunów każdego dnia udowadniają oni, że ich praca ma sens.
Młody mężczyzna z poprzedniego ujęcia stoi na tle Zalewu Nowohuckiego i wypowiada się do kamery. Jest nim Igor Ogonowski, trener pracy, o czym dowiadujemy się z podpisu znajdującego się w dolnym rogu kadru.
Nasi podopieczni to nasi najlepsi przyjaciele. Spędzamy tutaj aktywnie razem czas i wykonujemy wszystkie czynności w pracy, co oczywiście widać po klientach, którzy do nas wracają z uśmiechem na twarzy.
Ujęcia na młodego chłopaka z zespołem Downa, pojawiającego się już kilka razy w spocie, który przygotowuje porcję frytek i podaje klientowi. Następnie wypowiada się do kamery, wychylając się przez okienko. Jest nim Bartłomiej Król, pracownik food trucka, o czym dowiadujemy się z podpisu znajdującego się w dolnym rogu kadru.
Ja bardzo lubię pracować, przychodzą klienci, ja bardzo lubię wydawać frytki.
Końcową sekwencję otwiera ujęcie z lotu ptaka, pokazujące otoczony zielenią plac przy Zalewie Nowohuckim, na którym znajduje się food truck. Kamera na zbliżeniu przejeżdża przez talerz wypełniony frytkami. W tle kolejka ludzi, czekająca na swoją porcję. W następnych ujęciach widzimy zbliżenia na frytki i kobiety siedzące przy stole, które jedząc prowadzą rozmowę.
Społeczna 21 to przedsiębiorstwo społeczne, które udowodniło, że model franczyzy społecznej bardzo dobrze sprawdza się w małopolskiej ekonomii społecznej. Przekonaj się, że warto kupować ich produkty i usługi. Sięgnij po więcej dobra.
Ujęcie zamykające spot. Filmowy portret pracowników stojących w tle food trucka z frytkami, na którym znajdują się pani Natalia, pan Bartłomiej oraz druga dziewczyna z zespołem Downa. W rękach trzymają kartonowe opakowania wypełnione złocistymi frytkami.
Oto małopolska ekonomia społeczna.
Pod koniec ujęcia w pozycji centralnej pojawia się animowane logo Małopolskiej Ekonomii Społecznej. Składa się ono z kolorowego sygnetu marki Małopolska z podpisem Małopolska Ekonomia Społeczna oraz graficznego przedstawienia krzywej w kolorze różowym, kreślącej dwie trzymające się za ręce sylwetki ludzkie, przechodzące w napis Więcej dobra. Plansza druga. Do logo Małopolskiej Ekonomii Społecznej, które pozostaje w pozycji centralnej, dołącza logo Regionalnego Ośrodka Polityki Społecznej w Krakowie oraz logo firm będących bohaterami spotów Biura Podróży Wakacje w dobrym tempie, Przedsiębiorstwa Społeczna 21, Spółdzielni Socjalnej Czystość, Krakowskiej Spółdzielni Niewidomych Sanel oraz Spółdzielni Socjalnej Albert. Poniżej pojawia się adres.
www.małopolska.pl.